Hej, witam wszystkim na, wszystkich na moim kanale. Jakiś czas się zeszło, bo miałam bardzo dużo pracy i dużo tematów mi się zebrało, więc zacznę od tego, który jest może super, super interesujący dla wszystkich. Chciałam dzisiaj faktycznie mówić o temacie, dlaczego jest tak okropnie trudno podejmować decyzje. Ludzie nieraz latami usiłują odsunąć od siebie tą potrzebę decyzji i próbują przez wiele lat unikać jako, prawie jak jakąś zarazę tego podjęcia decyzji, które gdzieś tam z tyłu głowy wiedzą, że i tak będą musieli podjąć. Także to jest bardzo interesujący temat dla wielu ludzi. Wielokrotnie przychodzą ludzie tu do mnie i po prostu w gruncie rzeczy chodzi o to, że no nie mają <laughs> po prostu siły, nie mają tej takiej odwagi podjąć tej decyzji, dlatego że dużo ludzi się zastanawia, dlaczego inni ludzie mogą podejmować różne decyzje, a ja jakoś nie mogę. Także podstawowym powodem, dla którego ludzie nie mogą, nie chcą podjąć decyzji, to jest wtedy to, że oni w momencie, w którym się podejmuje tą decyzję, to tracisz wszystkie możliwe opcje i możliwości, które dotąd miałaś czy miałeś, zanim podjąłeś tą decyzję, prawda? Że w tym momencie, w którym podjąłeś tą decyzję, to straciłeś te, wydaje się ludziom, wszystkie inne możliwości. I dlatego ludzie się tak boją podjąć tej decyzji, podjąć jakąś ważną decyzję, bo w tym momencie nie mają już tych możliwości i czują się no, zagrożeni, samotni, no, a może podjąłem złą, złą decyzję, a straciłem tamte możliwości, tamte opcje i tak dalej. No ale jednocześnie zastanówcie się, jak to może być, żeby nie podejmować tej decyzji, żeby zostać w tym starym nieraz bardzo długi czas, żeby nie odważyć się pójść do przodu. Dlatego, że w tym momencie, w którym podejmujesz tą decyzję, to ograniczasz swój świat, ale tylko po to, żeby go jeszcze bardziej rozwinąć. Bo wielokrotnie ludzie mi mówili, jaka niesamowitą ulgę odczuli, kiedy podjęli tą jakąś niezbędną decyzję, którą gdzieś w środku już Dawno wiedzieli, że muszą podjąć wcześniej czy później, ale długi czas odsuwają od siebie tą decyzję, odsuwają od siebie to, że muszą ją podjąć, a jeszcze trochę, a jeszcze parę miesięcy, a jeszcze po wakacjach, a jeszcze po urodzinach, a jeszcze po Wielkanocy i tak dalej. I mija, mija czas, drogocenny czas, dlatego że nie mamy go. Im starsi jesteśmy, tym szybciej to życie się kołysze. I w pewnym momencie dochodzimy do wniosku, że minęło parę lat i w zasadzie podjęcie jakiejś ważnej decyzji już się no, rozmieniło na drobne, już nie ma znaczenia, czy jej podejmiesz. I wtedy ludzie odczuwają jakąś taką ulgę, że już nie będą musieli podjąć tej decyzji. Dużo ludzi czeka na przykład na jakieś oznaki z zewnątrz, że coś ma się stać, żeby oni tą decyzję podjęli. Mam na przykład przykład mojej znajomej, która ma dużą nadwagę i chciałaby schudnąć. No i twierdzi, że jest silną kobietą, jak musi, to robi to, co musi. Ja mówię, no to dlaczego nie podejmiesz decyzji, żeby się sobą zająć? To, no to ona mówi, że on musi się coś zdarzyć, żeby ona zrozumiała, że ona musi podjąć tą decyzję. To znaczy, no nie wiem, choroba, no jakieś, no coś się miało, miałoby zdarzyć, wtedy będzie takie, wtedy ona będzie zmuszona podjąć tą decyzję. To znaczy ona chce, żeby ten świat wokół podjął za nią tą decyzję, a ona wtedy stanie przed faktem dokonanym, że musi to czy tamto w jakiś sposób zrobić. No to albo y, słyszę w sklepie jakiś tam, z jakimś tam z butami, jak y, jakaś kobieta próbuje parę butów, no i y, ekspedientka mówi do niej, że to jest y, ostatnia para w tym rozmiarze. To ona mówi, to ja się jeszcze przejdę, no ale jak będzie sprzedane, to w takim razie to znaczy, że nie miałam ich mieć. To znaczy jakaś tam siła od góry ma <laughs> ułatwić jej tą decyzję, czy ona ma te buty kupić, czy nie. No bo jak wróci i ich nie będzie, to w takim razie nie miała ich mieć. I w ten sposób nie będzie musiała podjąć tej decyzji, czy ma je kupić, czy nie. To jest, to wszystko jest od takich małych zdarzeń, aż do <laughs> jakichś bardzo dużych zdarzeń. Na przykład, czy mam się rozwieść z moim mężem, czy żoną, czy nie. Czy coś się zdarzy, no bo nie jestem szczęśliwa, czy szczęśliwy, nie pasujemy ze sobą, ciągle mamy problemy, już nie mogę, już nie tego, nie chcę wracać do domu i tak dalej, i tak dalej. Ale ciągle tej decyzji, która jest oczywista, nie podejmuję.
Bo ani on, ani ona nie są szczęśliwi, ani on, ani ona nie podejmują tej decyzji. Bo wydaje mi się, że coś się zdarzy, że zaraz po Wielkanocy, po Bożym Narodzeniu, po tym jak córka zrobi maturę, może potem, może jeszcze potem i żyją dwoje ludzi w nieszczęśliwym związku, no bo jak dziesiątki razy powtarzam, nikt nie jest szczęśliwy z nieszczęśliwym partnerem, więc jak ktoś jest nieszczęśliwy w związku, a już nie daj Boże boda, oboje, no to już w ogóle to nie funkcjonuje naturalnie. I w tym momencie ludzie też chcą, żeby coś, może on będzie na przykład, czy ona niewierny, złapią na niewierny, no to wtedy wiadomo, trzeba się rozwieść. Ale jeśli takie rzeczy nie następują, no to jest <laughs> bardzo trudno faktycznie się podjąć tę decyzję i pozwalamy temu po prostu latami, latami, latami się kołysać, kołysać, kołysać i w końcu pewnego pięknego poranka dochodzimy do wniosku, że ta decyzja już nie ma sensu, bo wszystkie te przesłanki już się nie są aktualne i, i po prostu już nie ma znaczenia, czy się rozwiedziemy, czy nie. I w ten sposób popadamy w taką, taką nicość. Ludzie siedzą koło siebie, ale mają odwrócone głowy, nie chcą ze sobą mieć do czynienia. Zarzucają tej drugiej osobie róż, różne rzeczy. Wtedy zamiast zacząć od siebie, ja nie podjęłem czy nie podjęłam tej decyzji. To jest mój błąd. Nigdy nie jest za późno, żeby być szczęśliwym. Jeśli jesteś nieszczęśliwy, musisz podjąć tę decyzję. Podstawowa decyzja jest wtedy, yy, po prostu podstawową decyzją jest, chcę być szczęśliwy. To jest ta decyzja podstawowa, więc co muszę zrobić, żeby mi było lepiej? No i zachodzi ten lęk taki, a jak będzie mi gorzej? No i następuje następna opcja, czy mam podjąć tę decyzję, czy nie. I zaczyna się od nowa y, kołysanka, że tak powiem, tam i z powrotem, mam czy nie mam. No i lata też lecą oczywiście. Zastanówcie się też nad tym, jak to jest z tymi decyzjami, dlatego że codziennie podejmujemy setki decyzji. W momencie, w którym otwierasz oczy, to już decydujesz na przykład, co zjesz na śniadanie, jakie spodnie włożysz do pracy, czy co powiesz do szefa, jaki, jaką drogę wybierzesz do pracy, czy tą, czy tamtą, gdzie będą korki, jak dojedziesz. Cały czas te małe, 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 małe decyzje pod, pod, podejmujemy bez świadomości, że to robimy. No i w tym momencie czasem jest tak, że skoro musimy cały czas te pod, decyzje podejmować, dzieci krzyczą, co chcą włożyć, a to, a tamto, a tutaj muszę jeszcze coś kupić, mogę jutro kupić, chociaż powinnam dzisiaj kupić, tam pojechać do tego sklepu, chociaż dzisiaj nie mam siły, ale może jutro będę i tak dalej, i tak dalej. Także To jest niezwykle męczące. Często jesteśmy bardzo zmęczeni podejmowaniem codziennie tych małych, małych decyzji. To jest dosyć stresujące, męczące i ludzie często mówią, że te ciągłe małe decyzje umęczają ich. Nawet jak dojeżdżasz do świateł i już widzisz, że się za chwilę będą zmieniać, to podejmujesz decyzję, czy dodać gazu i przejechać jeszcze na pomarańczowym, czy się wycofać. To jest też jeszcze jedna decyzja. E, czy mam włożyć kurtkę, czy będzie padać, czy mam wziąć parasol, czy, czy, czy nie, bo będzie ciężko w torbie. E, czy wziąć lunch ze sobą, czy zjeść na mieście, czy no i cały, cały, cały czas, od rana do wieczora te ciągle, ciągle małe decyzje. No ale kiedy przychodzi moment, w którym musimy podjąć takie duże, ważne decyzje, wtedy jest często właśnie stop. Ludzie często nie, nie mają siły podjąć tej decyzji albo nie mają odwagi. Oczywiście też może być i to, i to. Nie masz odwagi, żeby podjąć takiej decyzji, która w jakiś sposób wpłynie na twoje życie, że coś się zmieni. I skąd i następuje tutaj taki moment lęku. Wiem, co mam, ale nie wiem, co dostanę. Duże decyzje wymagają często trochę czasu. Co by to nie była za decyzja, może być jakakolwiek decyzja od kupienia domu, zainwestowania w coś, do zdecydowania się na rozwód albo na sprowadzenie się razem. Każda decyzja na kupienie psa, na, na zdecydowanie się na jeszcze jedno dziecko. No są masę dużych, poważnych decyzji w życiu ludzi. No i wtedy jest ten moment, w którym odsuwamy to jeszcze nie dzisiaj. No czasem oczywiście nie musi to być błąd. Może jutro, no nie wiem, jeszcze nie, może następnym roku. No i tak powoli, powoli ten, ten czas leci, a odbija się to często na nas. To jest tak jak taki trochę ciężar z tyłu, który tak ciągnie nas do tyłu i jednocześnie nie możemy jakoś się od tego uwolnić. Ten ciężar jest coraz cięższy, coraz bardziej męczący i wiemy gdzieś, że nie możemy sobie z tym dać rady sami, że musimy tą decyzję podjąć, to nam nie unikniemy tego, a jednocześnie gdzieś wszyscy czekają, że w jakiś sposób, jak dostatecznie długo będę czekał z tą, czy czekała z tą decyzją, to w jakiś sposób to się samo rozwiąże. No ale niestety to w większości wypadków samo się nie rozwiązuje. Duże są też na przykład dużo ludzi, co przychodzi do mnie w różnych tam sprawach, dużo mówi na przykład, że się źle czuje w pracy. No, podstawowe pytanie jest, że za mało zarabia, że się trochę źle czuje w pracy, że to czy tamto, siamto.
No dobrze, no ale jak się źle czujesz w pracy, to przecież nie może być duży problem, żeby wziąć i wysłać C V do innej pracy. No przecież nic to nie kosztuje. Może zmienić pracę. Najlepszym sposobem zwiększenia swojej pensji, bo to wszyscy mówią, jest faktycznie zmiana pracy na inną. Wtedy automatycznie, bo jak już jesteś w tej pracy, już wiedzą, że tam jesteś i siedzisz, no to tak niechętnie podnoszą ci pensję, bo już cię, że tak powiem, mają, nie? No ale jak weźmiesz i zmieniasz, chcesz zmienić pracę, pójdziesz na interview i porozmawiasz z ludźmi, no i oni się zawsze pytają, jaką chcesz pensję, no to mówisz jaką. I nie, nieraz ludzie od razu, od ręki dostają pensję dużo wyższą niż tą, którą mieli na starym miejscu. I to jest bardzo dobry sposób zwiększenia swoich dochodów, po prostu zmiana pracy. Poza tym w decyzji zmiany pracy jest jeszcze inna rzecz. Zmiana pracy też powoduje, że ludzie y, mają nową stymulację. Następuje lepsza stymulacja, nowi ludzie, nowe miejsce, nowe wyzwania, jakieś nowe relacje, nowe stosunki, nowe możliwości. To jest taki boost, taki no, trochę dusz dla, dla duszy i dla mózgu. Ludzie się bardzo rozwijają przy zmianach pracy często. Oczywiście nieraz zmiana pracy może być nawet, praca może być gorsza, no, może nawet niż ta poprzednia, ale kto mówi, że w tej też musisz zostać? Możesz za rok czy coś znowu nowej szukać. To nie jest małżeństwo. To jest tylko praca, którą możesz kiedykolwiek, kiedy chcesz, po prostu zmienić, jeśli możesz. Jeśli masz zawód, którym możesz się poruszać poprzez różne firmy. Także nie ma tutaj żadnego problemu. Podjęcie, często ludzie siedzą na tej samej pracy latami, za mało zarabiają, zła pensja, męczący szef, złe stosunki, firma się niespecjalnie nie rozwija. No i tak siedzą i tak klepią, klepią z dnia na dzień i narzekają, przychodzą do domu, są sfrustrowani, zmęczeni, nie tylko fizycznie może, to jest jedna rzecz, ale przede wszystkim psychicznie. I to też robi, że łatwiej wtedy no, sięgnąć po butelkę, jakoś utopić swoją frustrację, swoje zmęczenie psychiczne i no, po prostu się znieczulić trochę. No i to jest faktycznie ten super najgorszy powód, dla którego można sięgnąć po, po dr-, niepotrzebne drinki, kiedy się chce w zasadzie tak no, znieczulić, zapomnieć na chwilę.
W momencie, w którym podejmujesz decyzję, że teraz starczy, muszę znaleźć sobie nową pracę albo nową relację, a może nawet nowych przyjaciół, czy może skończyć pracę i iść na studia, iść do szkoły, podnieść swoją kompetencję. Szwecja jest doskonałym, jednym chyba z najlepszych krajów na świecie, gdzie preferują cały czas podnoszenie kompetencji i do sześćdziesiątego roku życia dają pożyczkę na studia. To już w ogóle to mówi samo za siebie, która jest częściowo niezwracalna faktycznie. I dlatego jeśli źle się czujesz w pracy, jeśli nie czujesz się, jesteś stymulowany, czujesz, że się cofasz tak po troszeczku, to uważam, że powinnaś czy powinnaś podjąć tą decyzję, jeśli potrzebujesz skompletować język, podjąć tą decyzję i to nie tylko w Szwecji, ale i w Polsce, i w Norwegii, i w, w każdych innych krajach, gdzie mieszkasz, i po prostu podnieść swoją kompetencję. Nie musisz być fizykiem jądrowym od razu, ale możesz skończyć na przykład taka, taką jakąś pod, pomaturalną szkołę, która uczy dobrze zawodu, jest bardzo wysoko notowana za granicą, gdzie konkretnie uczy się konkretnego zawodu i wtedy jest dużo praktyk i tak dalej. To jest duża decyzja, żeby skończyć pracę i na przykład postawić na siebie i po-, podwyższyć swoją kompetencję, swoje wykształcenie. To jest niesamowity kapitał i to jest niezwykle ważna decyzja. Jeśli chodzisz tam i z powrotem i na tym się zastanawiasz, to nie, nie może, to znaczy, że coś ten głos wewnętrzny ci mówi i że powinnaś czy powinieneś tego posłuchać. A jeśli nie wiesz jeszcze, jak sobie z tym dać rady, to bardzo proszę, przekręć do mnie, zadzwoń i zobacz, zamów czas i przyjrzymy się, co, co dla ciebie funkcjonuje i co byłoby dobre naturalnie. Ale już samo to, że podejmujesz decyzję, żeby poszukać pomocy, to już jest niezwykle duża i ważna decyzja faktycznie. Jeśli czujesz, że źle się czujesz w tej sytuacji, w której jesteś, to też jest ważna decyzja, żeby zdecydować, żeby z kimś niezaangażowanym porozmawiać, że ktoś, kto nie zna ciebie ani twojej rodziny, może po prostu powiedzieć, co funkcjonuje dla ciebie z twojego punktu widzenia, nie z punktu widzenia, co ja bym zrobiła na twoim miejscu, bo to jest bardzo nieistotne w tym momencie, ale co funkcjonuje dla ciebie z twojego punktu widzenia, z punktu widzenia twojej osobowości i twojego charakteru. Po to tu jestem. Także y, Nie bój się podejmowania decyzji, dlatego że w dużej mierze w, podej- w lęku przed podejmowaniem decyzji jest po prostu strach. Strach przede wszystkim przed straceniem innych opcji i możliwości, ale też strach, co będzie, jak podejmę decyzję i będę już szła tym korytarzem, już nie będę mogła nic więcej zrobić, czy nie będę mógł. I to jest właśnie ten, ty o, to, o tym, co mówiłam w poprzednich filmach, o tych mentalnych mięśniach, że trenujemy mentalne mięśnie poprzez wyzywanie ich, przez wyzywanie mięśni tak jakby na, na, na ring bokserski, że poprzez wyzywanie tego, tych, tej odwagi, wy, wyciąganie tego sobie, podejmowanie tej decyzji, ćwiczymy tą, ten mentalny mięsień odwagi coraz bardziej, coraz mniej się boimy wtedy podejmowania ważnych decyzji w życiu. Dlatego, że jak nie podejmujesz tych ważnych decyzji, które powinnaś czy powinieneś, to tak po prostu idziesz przez to, nie żyjesz tym życiem, tylko jakoś je usiłujesz przeżyć. Żeby to jakoś już przeszło i żebym już był stary, żebym mógł już odejść i już bym, będę już umrę, już nie będę musiał podejmować żadnych decyzji. No to jest bez sensu. Dlatego, że żyjesz tu po to, żeby żyć, a nie przeżywać. Nikt ci nie zmusza do tego, żebyś tu żył, ale jak tu już jesteś, to rób tak, żeby być szczęśliwym. I jedno z momentów tych szczęścia w życiu to jest to, żeby nauczyć się bez strachu, bez strachu, bez konfrontacji, bez kłamstw do samego siebie, tylko spokojnie podjąć tą decyzję, którą powinieneś podjąć. Wiesz w środku, że ją musisz podjąć. To nie jest żadna tajemnica dla nikogo. Także ludzie, którzy do mnie przychodzą, często już są tak jakby na krawędzi, że muszą podjąć decyzję, ale ciągle się nie odważają i tak stoją na tej krawędzi i tak się kołyszą. Dlatego nieraz jedna czy dwie rozmowy ze mną pomaga im, żeby po prostu wziąć ten krok do przodu. I wtedy nagle wszystko się rozjaśnia, zmiany, które w twoim życiu zachodzą, nagle wcale nie są takie straszne, tylko wręcz przeciwnie, są bardzo dobre. Nieraz podejmujesz decyzję na przykład, żeby jednak nic nie robić, żeby zostać tam, gdzie jestem i pracować nad tym, żeby to funkcjonowało. To też może być dobra decyzja, to nie musi być zła decyzja. Ale najgorsze jest to, kiedy stoisz i w jednym, a chcesz w drugim, być w drugim, a jednak nie odważasz się i ciągle jesteś w takiej braku balansu gdzieś pomiędzy i dlatego nigdy nie żyjesz dobrze ani tu, ani tu. Ani z tej strony, ani z tej strony.
Dlatego podjęcie decyzji może, można na przykład postawić na starą pracę, w której jesteś, yy, i zacząć się tam rozwijać, zacząć yy, awansować, może porozmawiać z szefem o wyższą pensję, zrobić sobie więcej, więcej możliwości, albo postawić na relację, w której jesteś, jednak zacząć się rozwijać w niej, yy, zacząć porozmawiać ze swoim partnerem czy partnerką, żeby, że tak nie możemy mieć, że musimy coś polepszyć. To absolutnie nie musi być zła decyzja, ale podejmij ją. Nie bądź w starej pracy i, i narzekaj latami, że nic się nie dzieje i że cię wszyscy wykorzystują. Nie siedź w relacji, w której ciągle narzekasz, jak się źle czujesz, że cię nie doceniają, czy nie dostajesz dostatecznie uwagi, czy nie ma, dostajesz respektu i narzekasz latami, ale nic nie robisz. Także żeby coś się zdarzyło, żebyś był szczęśliwszy czy szczęśliwsza, to musisz się nauczyć podejmować decyzje bez lęku i bez strachu. Tylko z wewnętrzną odwagą, która pochodzi z wytrenowanych wewnętrznych, mentalnych y, mięśni, kiedy wiesz, kiedy przychodzi moment, w którym trzeba od czasu do czasu podjąć te większe, ważne decyzje. A jeśli potrzebujesz z kimś przewietrzyć to i zobaczyć, jak to funkcjonuje u ciebie, bardzo proszę o kontakt, pomogę bardzo chętnie i nauczę, nauczymy ten mięsień w głowie mentalny, żeby zaczął lepiej funkcjonować. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Potem nagram jeszcze jeden film, bo mam fajny temat i yy, na tym kończymy. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłam. I zajmujemy się następnym etapem mentalnych mięśni. Zobaczymy, co wybiorę. Także do zobaczenia za parę dni. Do widzenia.